A klęską było reklamowanie alkoholu, bo to był chyba jeden z nielicznych hejtów, kiedy się z tym spotkałaś.
No bo ja jakby faktycznie, no tam prokuratura, nie ma żartów, zostałam skazana, zapłaciłam grzywnę.
Mhm.
Pójście tam z moją prawniczką i odpowiadanie przed sądem, trzęsłam się jak osika. Nie do końca wiedziałam, ja też nie, w nieświadomy sposób przyjęłam tą reklamę, no bo to też była reklama, a tak naprawdę to była kampania sygnowana tą daną, daną marką alkoholu.
Mhm.
Więc ja nie trzymałam drinków, nie mówię, ej, pijmy wódę, nie?
Mhm.
Ja poleciałam tam z tą marką do Laponii i byłam tam przez pięć dni. Jeździłam skuterem śnieżnym i widziałam zorzę polarną, o której marzyłam całe życie, żeby zobaczyć zorzę polarną.
Ile dostałeś grzywny?
Pomidor, zostawmy to, bo to jakby była grzywna i faktycznie jestem skazana w prokuraturze, nie? To jest też, też mocne, ale ja mam coś takiego pokornie, myślę sobie, bo tam moja prawniczka mówi, no wiesz, inni się odwołują, coś, żeby, że jednak niewinni.
Mhm.
Nie wiedziałam tego, ponoszę tego odpowiedzialność, to były konsekwencje, ja je poniosłam i okej.
Mhm. Czyli więcej niż dwadzieścia tysięcy.
No jakoś tak mniej więcej, plus minus, nie?
Okej. Dobra, bo, bo przez chwilę pomyślałem, że ty musiałeś zapłacić jakiś tam milion złotych, więc...
Nie, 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 tak to nie, ale no wiesz, no różnie ludzie zarabiają.
Okej.
Ja też mam tak, że nie żyję ponad stan, no to jest kawał kasy, nie?
Mhm.
Za to można po prostu czteroosobowa rodzina, myślę, może sobie dwa miesiące pożyć, nie?
No tak.
Za to.
No.